29 sierpnia na sieradzkim rynku przy okazji wydarzenia Tour de Konstytucja będzie można uczestniczyć w dwóch akcjach charytatywnych. We współpracy z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi będzie można oddać honorowo krew. Życiodajnym płynem może podzielić się każdy. Przystanek w Sieradzu będzie miała też ogólnopolska akcja Daj Włos, organizowana przez Fundację Rock and Roll. To akcja, która ma na celu przekazanie naturalnych włosów o długości minimum 35 cm. Zostaną wykorzystane do utkania peruki kobietom, które w wyniku leczenia onkologicznego straciły swoje włosy. Więcej informacji o akcji można znaleźć na stronie internetowej rockandroll.pl/dajwłos. Sieradzkie akcje koordynuje Stowarzyszenie Jestem Kobietą. Zapisy na ścinanie włosów na fotelu Antoine'a Cierplikowskiego oraz na oddawanie krwi przyjmowane są pod numerem telefonu 604 218 729. Tam oraz na facebookowej grupie Jestem Kobietą można uzyskać więcej informacji odnośnie obydwu akcji. Akcja krwiodawstwa odbędzie się w godzinach 12:15, natomiast akcja Daj Włos w godzinach 16:19. Obydwa wydarzenia gościł będzie sieradzki rynek.